Siemaneczko kochani, witam Was dzisiaj na piątym piętrze. Pamiętacie, kiedyś tu było takie zlecenie Hillevåg, taki bloczek. No i dzisiaj będziemy lać na piątym piętrze podłogę, ale jest taka niespodzianka dla Was. Dzisiaj nie jestem Pumi, tylko dzisiaj jestem Putzmeisterem czterdzieści siedem metrów. Czyli to już jest taka duża pompa, największa u nas w firmie. No i będziemy lać, zaraz Wam pokażę. Tu mamy do zalania około siedemdziesięciu kubików, czyli lejemy ostatnie piętro, bodajże ostatnie piętro, zapytam się kolegi. Słuchaj, to już jest ostatnie piętro tutaj, czy jeszcze jedno będzie? Nie, tutaj mnie kolega sprostował, że będzie jeszcze jedno piętro. Także najpierw sobie zalejemy łazieneczki. Trzy łazieneczki. Jeden, dwa, trzy. A potem będziemy lać podłogę. Potem będziemy zalewać podłogę. Tutaj chodzi szef budowy, kierownik Inge. Inge Hilsendek.
Hils, hils.
No i co? Zaraz przyjedzie beton. Mamy jeszcze chwilę przerwy. I potem będziemy rozkładać pompę. Nie pokażę Wam. Morgen.
Siema.
Siema. Małe zamieszanie, ale spoko. Aż Wam pokażę z góry. Pokażę Wam panoramę miasta. O je. Fajnie widać. O, podświetlony elewator zbożowy na różowo, na fioletowo, sorry, zaraz jestem trochę daltonistą, ale to nic. A tam taka wieża telewizyjna, stavangerowska nasza, wygląda ładnie. Czyli mamy roboty. No i tak, moi kochani, już schodzę na dół. Schodzę na dół. Musimy ustawiać już pompę. W pół do dziewiątej przyjeżdża beton, jest w pół do ósmej. Mamy godzinkę, żeby dobrze ustawić pompę, żeby stała bezpiecznie. Zaraz już sąsiedzi odjeżdżają. Pomyliłem drogę, sorry.
God morgen. Także tak. Śmieciareczki przyjechały po śmieci. A my idziemy. Pokażę wam trochę z wierzchu. Pokażę wam trochę z wierzchu pompkę. Potężną. Stoi. Oto ona. Pucek czterdzieści siedem metrów. Kawał maszyny. Sama trzydzieści sześć ton waży. Jest na czterech osiach. Już y, kiedyś ona występowała w moich odcinkach. Tylko ja nią nie pompowałem. Y, Piotruś pompuje nią na stałe. Pozdrawiamy serdecznie Piotrusia. Pojechał do domku na święta, do rodziny odpoczywać, bo cały rok ciężko pracował na tej maszynie i ja go zastępuję. No i dobra, kochani, ja już jestem gotowy. Pompa rozłożona. Czekamy. O tak, wysoko, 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 wysoko. Czekamy, aż przyjedzie beton do nas. Yy, pokażę wam jeszcze tutaj. Klient zażyczył sobie dziesięć metrów dwa i pół cala rury, żeby tam, no po prostu sobie zażyczył. Więc tutaj jest taki system redukcji. Z pięciu cali na trzy cala i potem taka króciutka z trzy cala na dwa i pół cala. No i rura dwa i pół cala. O taka ta to redukcja dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że nie będzie się blokował beton, bo często się tu blokuje. Mam nadzieję, że wszystko ładnie pójdzie, że nie będzie się blokował. O, tak wygląda nasza maszyneria. W środku to jak w środku. Dużo większe łopaty, dużo większe cylindry zasysające, dużo większa eska. Eska już nie jest tak mocno wygięta jak w Pumi. Możecie zobaczyć, jest ta troszeczkę tak łagodniejsze T S. No i wibrator na kracie. I to tyle.
Tutaj jest panel boczny sterowania, czyli uruchomienie systemu, pompowanie do przodu, mikser, światło, yy, znaczy się wodę, uruchamiamy wodę, potem tutaj przebicie eski, bo można na pusto przebić eskę, mikser w drugą stronę, pompowanie w drugą stronę, wyłączenie yy, systemu, sygnał, światło nad mikserem, światło na, na bumie i główny bezpiecznik wyłączenia, jak coś się stanie. Także tak. Teraz czekamy na beton, przyjedzie beton i będziemy pompować. Troszkę Wam tam pokażę z tego pompowania. Coś tam zobaczymy, jak to będzie szło. Pokażę Wam jeszcze projekt. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, piąta podłoga w tym budynku. Będziemy lali. No już ta pompa jest większa, cztery i pół metra, potrzebuje miejsca na jedną stopę. cztery i pół metra plus cztery i pół metra i plus około dwa czterdzieści auto, to, to już trzeba mieć placu miejsca, żeby się rozłożyć, ale dajemy radę. Oczywiście podkłady, bezpieczeństwo, żeby stopa się nie zapadła. Duże podkłady, grube dechy dębowe. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Zobaczcie, jakie to wysokie, o. Ja mogę przechodzić pod stopami. <laughs> To widzimy się w następnym ujęciu. Narka. No i kochani, lejemy ten beton. Lejemy ten beton. Już wylaliśmy jedno auto. Teraz wylewamy drugie auto.
Jævla fiskebetong!
Gdzie to? Słoneczko nam wschodzi. Już niedługo święta. Także tam w oddali widać góry zaśnieżone, wodę. Pięknie. Ładna pogoda, wczoraj mocno wiało. Dzisiaj już tak nie wieje. Także jest, jest super. Tam sobie stoi na dole pompa.
Wszystkiego mamy do zalania siedemdziesiąt kubików, około, może wejdzie więcej, może wyjdzie mniej. Zobaczymy. <laughs> Daniel nas pozdrawia. <laughs> Bardzo pozytywny chłopak. W ogóle tu jest ekipa spoko. Także o, tak to wygląda. Den vei! Sonia! Także kochani, do zobaczenia w następnym ujęciu. No i dobra, mili, nasi kochani, mamy już tu kawałek wylany. Zmieniliśmy sobie slangę. Już nie mamy dziesięć metrów, tylko pięć metrów. Troszeczkę większa średnica. Będzie nam to szybciej szło. Bo na razie wylaliśmy siedem i pół kubika. Zostało nam jeszcze, no jeszcze sporo. Ale teraz to już szybciej pójdzie. Tyle mamy zakończone. Dobra robota. Dosyć grubo tu leją tego betonu. Ze dwadzieścia centymetrów. Także będziemy działać. Pozbyłem się już tych długich rur. Założyłem taką fajną, krótką. Czekamy na beton. Mikołaj nam macha. Norweski Mikołaj to jest taki prawdziwszy Mikołaj, bo mamy bliżej do Laponii. <laughs> Pozdrawiamy wszystkie dzieci, które oglądają. Mikołaj już czeka, żeby dać prezenty dzieciaczkom. Kawałek jeszcze zostało do wylania, ale wszystko idzie dobrze, nie można narzekać. Wszystko idzie zgodnie z planem. Tam na dole Inge, koordynator budowy, szef tej budowy, pomaga nam, kontroluje wszystko, sprawdza jakość betonu. Nie muszę więc ja tego robić. To jest mi troszeczkę lżej dziś. A Inge to jest dobry fachowiec. Także tak, tam na dole sobie Krystian wprawia beton. No i tak lejemy ten beton, co mam wam powiedzieć. Tam jest duże centrum handlowe. Zobaczcie, już jest tłok przedświąteczny. Ludzie na zakupach. Każdy chce kupić jakiś prezent dla swoich bliskich.
Słoneczko, piękna pogoda, wiatr ustąpił. Wczoraj były straszne wiatry, do stu trzydziestu kilometrów na godzinę dochodziły <clears throat> i bałem się, że nie uspokoją się dzisiaj. Więc jakby był taki duży wiatr, to bym nie mógł pompować dużą pompą, bo grozi to po prostu przewróceniem. Ale ustał wiatr, jest ładna pogoda, także super, możemy lać. Kolejna betoniareczka. Dojechała kolejna betoniareczka, przyjechał Arwe, czyli już będzie czekał. Krystian zamiesza, Arwe zaraz podjedzie. Także myślę, że już teraz pójdzie szybciej. Do następnego ujęcia mieli. A S Beton. Dobra firma A S Beton. Betonek już nam ładnie płynie, tu już mamy zalane. Prawie jesteśmy na półmetku. Pompujemy z prędkością pięćdziesięciu trzech kubików na godzinę. To jest dosyć duża prędkość. Także tak jak pięknie płynie. No i tak sobie czekamy. No i tak, moi drodzy, zbliżamy się pomalutku do końca. Już tu jest większa połowa zalana, zadabowana. Ślicznie to wygląda. Chłopaki mają humor. Wszyscy się cieszą. Na Jule ferie. Także tak, został nam kawałeczek dosłownie może z dziesięć kubiczków do wylania i będą ferie świąteczne. Odpoczniemy troszkę. Już podjeżdża kolejna gruszeczka.
A ładnie góry ośnieżone, patrzcie, jak to ładnie wygląda, tam te górki ośnieżone. Ślicznie to wygląda. A tu idą, już mówiłem we wcześniejszym odcinku, te czerwone przewody to są y, y, spryskiwacze antypożarowe. Tymi rurami idzie woda, jak się coś zapali, czujka i wtedy pryska woda, gasi pożar. Także tak. Lejemy ostatnie dwie gruszki i będziemy mieli finish. I sobie leci betonek. Kierownik przyszedł, sprawdza nadzór, czy wszystko w porządku, a my lejemy. Kolejny bloczek, kolejne piętro. Ludzie będą mieli gdzie mieszkać, wszyscy będą zadowoleni.
No i dobra, kochani, mamy to. Zalana cała ładnie podłoga, siedemdziesiąt kubiczków, wydabowana. Ech. Także mamy to. No i pamiętajcie, kochani, jak odcinek się podobał, łapka w górę i zostawcie suba! <laughs>